Antek Nowak już na ziemi, ładnie trawersujący ślizgiem. Szymon Tomaszewski pokazując możliwości samolotu Piper Cub. Pięknie. A i samolot Piper Seneca, czyli samolot, który w naszym kraju znany był jako P Z L M dwadzieścia Mewa. Wpadł na krótką wizytę, dostał zgodę na wykonanie low passa, a nasze Piperki, nasi piloci już na ziemi. No to złóżmy ręce do oklasków. Szymon Tomaszewski w latającym eksponacie Muzeum Lotnictwa Polskiego. Antoni Nowak, żywy latający eksponat. Czy ja to powiedziałem na głos? Myślę, że Antek mnie nie zastrzeli. Szymek Tomaszewski tutaj przed Państwem właśnie ładnie. Przed rozmawiamy jeszcze. To był ostatni pokaz, jakim Państwo zobaczyli Szymona Tomaszewskiego. Za chwilę dostanie reprymendę. Szymek Tomaszewski i Piper podziękowały za Państwa uwagę, a my do latania wracamy za parę chwil.